W jaki sposób system O M S może wspierać obsługę zamówień w e-commerce? Jakie procesy można zautomatyzować z jego pomocą? Czy wdrożenie takiego rozwiązania może pozwolić zwiększyć zyski ze sprzedaży? Nazywam się Ryszard Kurtok i odwiedziłem firmę A F C, aby odpowiedzieć na te pytania.
Witam. Nazywam się Dziaduła Marek, jestem właścicielem firmy A F C. W e-commerce pracuję piętnaście lat. Zapraszam Was do mojej firmy.
Może zacznijmy od tego, w jaki sposób wykorzystujecie Apilo w swoim biznesie?
Apilo wykorzystujemy do automatyzacji obsługi zamówień, do generowania etykiet, wystawiania dokumentów sprzedażowych oraz do wystawiania ofert na marketplace'ach.
Na jakich marketplace sprzedajecie?
Najwięcej na Allegro i na Erli.
Co stanowi największe wyzwanie w prowadzeniu e-commerce?
Obecnie największym wyzwaniem w e-commerce jest obsługa zamówień, czyli czas.
I jakie są najważniejsze funkcjonalności, z których korzystacie w Apilo?
Najważniejsze funkcjonalności to przede wszystkim automatyzacja procesów.
A z jakich automatyzacji konkretnie korzystacie?
Głównie to generowanie listów przewozowych, wystawianie faktur za pomocą subiekta i zmiana statusów.
Czy są jakieś szczególne funkcjonalności, które mają dla Was znaczenie w obsłudze zamówień?
Tak, teraz bardzo fajną funkcją, która się pojawiła, jest asystent pakowania, z którego korzystamy.
Za co najbardziej cenicie Apilo?
Apilo cenimy za ludzi, za support. W sumie to bardzo fajna ekipa, która mi pomogła wdrożyć Apilo w mojej firmie.
Czy może są jakieś nowe możliwości biznesowe, które otwarły się dzięki wdrożeniu naszego systemu?
No, przede wszystkim e, dzięki automatyzacji z Apilo mogliśmy zwiększyć e, wydajność e, trzykrotnie, nie powiększając naszej kadry.
Firma A F C korzysta z integracji z Marketplace, dzięki czemu kontroluje swoją sprzedaż na wielu kanałach. Z pomocą asystenta pakowania codzienne, powtarzalne czynności stają się łatwiejsze. Dodatkowo Apilo automatyzuje cały proces obsługi zamówień. Dołączcie do grona zadowolonych klientów Apilo.